Cześć. Słuchajcie, <laughs> mam telefon w Playu. Mam telefon w Playu, właściwie 3 numery i internet. Internet taki ten ich netbox, który się na elewację montuje, czyli taki radiówka. No i okej. Tam na radiówce jest chyba ten maksymalny pakiet, jeżeli chodzi o internet. Natomiast telefony mają po 140 GB internetu. Ja za to płacę jakieś 250 zł. Z tym, że tam jest 50 zł opłaty za telefon, czyli za aparat, nie? Ja tam brałem jakiegoś Samsunga, doliczyli mi 5 dych, no i tak płaciłem za tego Samsunga, no i teraz mijają 2 lata, jak to płacę. I słuchajcie, jak to jest oczywiście z wszystkimi operatorami, dzwonią wtedy, kiedy się umowa kończy. No więc dzwonią do mnie już któryś raz i mówią: panie, przedłuż pan umowę. Ja mówię: no dobrze, ale co ja za to będę miał? Obniżymy tu rachunki, tralalala i będzie pan płacił, nie wiem, tam 200 zł. <laughs> Ja mówię, ale momento. Pakiety mi wystarczają. Nie ma i tak zużycia na tych telefonach, jeżeli chodzi o internet mobilny, za dużego. Internet stacjonarny wystarczy, ten taki powiedzmy netbox. No i ja mówię, to proszę mi tylko ściągnąć opłatę za ten aparat, no bo już 2 lata płaciłem, że tak powiem, ratę za niego. To wypadałoby, z automatu mi się obniży ten rachunek. Oni tu zobaczą, tak się nie da, możemy obniżyć do tam 180, tak, ale tutaj no niższe pakiety internetu w ogóle na te telefony. Czyli tak naprawdę zabierają coś, żeby jako dobry wujek na białym koniu wjechać i powiedzieć: obniżyliśmy rachunek. Nie, ja chcę obniżyć rachunek, ale na zasadzie w listopadzie się kończy, mija umowa, przechodzi na czas nieokreślony, ściągnijcie tą opłatę. No i konsultanci mówią, no ale tej opłaty się nie da ściągnąć. Ja mówię, czyli rozumiem, że mnie zmuszacie do tego, abym szukał sobie nowego jakiegoś operatora. No i tam oczywiście bajerę pocisnąłem, że <laughs> konkurencja oferuje prawie to samo za połowę mniej. No ale czy pan chce z działem obsługi klienta, znaczy z utrzymaniem klienta? No i słuchajcie, no i gadam z chłopem, dział utrzymania klienta, a chłop mówi to samo, że się nie da, że obniżą, że możemy zejść do 170 zł.
Oczywiście wszystkie zgody marketingowe tu. Ja mówię, czyli co, zostawiamy to samo, schodzimy na 170 zł, tak? Nie, nie, wie pan, tutaj ten internet możemy tam obniżyć i tak dalej, no ale trzeba podpisać umowę, pan jeszcze stówkę zaoszczędza. Ja mówię, moment, jaka stówka? No, bo jak pan teraz przedłuży umowę, to za październik i listopad nie będzie pan musiał płacić raty za telefon. Ja mówię, okej, ja wytrzymam do listopada, rozumiem, że ta rata mi z automatu schodzi. W momencie brania telefonu była taka mowa, że 2 lata pan będzie płacił za ten telefon. Z nadzieją, że sobie przedłużę, chyba to było mówione. Natomiast ja mówię, nie, ja chcę mieć umowę na czas nieokreślony, bo wiecie, na czas nieokreślony umowa to jest taka, że ja sobie ją mogę wypowiedzieć dzisiaj i za miesiąc ona nie obowiązuje. A znowu wiązać się na 2 lata z jakimś tam operatorem, no nie mam teraz takiej potrzeby. Tym bardziej, że mam trochę żalu do Playa o folię na telefon, którą nie chcieli mi zareklamować, bo córce kupiłem taką folię. Ona zaczęła odchodzić, oni tam niby 5 lat gwarancji, ale baba zaczęła, kobieta, że tam jakieś faktury, paragony, czy ja mam, czy to, miałem tylko dowód wpłaty. Nie uznała mi tego, ale to nieważne. Trochę odpuściłem. No i generalnie słuchajcie, no i mówię do gościa z działu utrzymania klienta, mówię, czyli pan namawia mnie, żebym ja szukał sobie innego operatora. Nie, no ja nie namawiam, wie pan ten, wie, proszę pana. Przy podpisywaniu umowy babka powiedziała, 2 lata płacę ratę za telefon podwyższoną. To jest opłata podwyższona, jak już to się tak nazywa, nie? To nie jest rata za telefon, opłata podwyższona. Ale na 2 lata, żeby spłacić ten telefon. Ten telefon nie jest nawet tyle wart już teraz. Więc dlaczego ja mam dalej płacić ratę po tym, jak mi się umowa kończy? No i summa summarum wyszło tak, że gościu powiedział, wie pan co, jak panu się skończy ta umowa, to po prostu proszę do nas napisać maila, żeby tą opłatę podwyższoną znieść. Czyli jednak da się. Tak? Będę płacił tam, nie wiem, 205 zł. Nie będę miał tej opłaty, wszystkie pakiety będą tak samo i będę na czas nieokreślony miał umowę. A telefon, jak sobie, nie wiem, wyjdzie coś fajnego, albo będę już chciał zmienić, bo nie wiem, bateria będzie trzymała 15 minut, czy tam no, przysłowiowe 15 minut, no to wtedy może sobie wezmę nowy telefon i może wtedy przedłużę umowę, chociaż warunki uważam mam dobre, duże pakiety internetu, a telefon można sobie zawsze pójść do sklepu i kupić, nie? No, także ten mi na razie wystarcza do nagrywania filmików, także i do dzwonienia. Tyle. Pozdrawiam serdecznie i nie dajcie się. Ciao.